Dzień dobry. Omówię rozwiązanie zadania ułamek okresowy. W tym zadaniu dowiadujemy się, że Jaś napisał na tablicy następującą liczbę. dziewięć przecinek i w okresie mamy kolejne cyfry od zera do dziewięciu. Wiemy, że koleżanka Jasia Małgosia wskazała cyfrę C. Naszym zadaniem jest wypisać dziesięć kolejnych cyfr liczby Jasia, począwszy od tej, którą wskazała Małgosia. Dla przykładu, jeżeli C jest równe dwa, to nasz program powinien wypisać następujące cyfry. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, zero, jeden. Omówię teraz rozwiązanie wzorcowe zapisane w języku Pascal. Rozpoczynamy słowem kluczowym program i podajemy nazwę programu. Ułamek okresowy. Na końcu stawiamy średnik. Następnie mamy blok deklaracji zmiennych. Rozpoczynamy słowem kluczowym var i podajemy nazwy zmiennych C, L, a po dwukropku ich typ short int. Będą to liczby całkowite. Na końcu stawiamy średnik. Następnie mamy słowo kluczowe begin, które oznacza początek funkcji głównej programu. I pierwsza instrukcja, instrukcja wczytania read C. Wczytujemy wartość zmiennej C. Następnie mamy instrukcję przypisania. Wartości zmiennej L zostaje przypisana wartość zmiennej C. Na końcu stawiamy średnik. Następnie mamy pętlę repeat i pierwsza instrukcja w ciele pętli repeat. Write L. Wypisujemy wartość zmiennej L i na końcu stawiamy średnik, ponieważ nie jest to ostatnia instrukcja w ciele pętli repeat. Mamy jeszcze instrukcję przypisania. Wartości zmiennej L przypisujemy następującą wartość. L plus jeden modulo dziesięć. Modulo jest operacją reszty z dzielenia, czyli przypisujemy zmiennej L resztę z dzielenia L plus jeden przez dziesięć. Kończymy pętlę repeat. Mamy słowo kluczowe until. Warunkiem zakończenia pętli jest następujące wyrażenie. L równa się C. I kończymy program. Mamy słowo kluczowe end. Pamiętamy o tym, aby na końcu umieścić kropkę. Dziękuję za omówienie.